Po odejściu z TVN-u Anna Wendzikowska wypowiedziała się na temat Anny Tatarskiej, która zajęła jej miejsce i ujawniła ich prywatną korespondencję. "Mnie by było głupio podperdalać koleżankę", grzmiała celebrytka. Po 15 latach pracy w Dzień Dobry TVN Anna Wendzikowska odeszła ze stacji z hukiem, oskarżając byłego pracodawcę o stosowanie mobbingu. Dziennikarka nie poprzestała na jednym wyznaniu i rozpoczęła krucjatę przeciwko TVN-owi. Za jeden z głównych powodów rezygnacji ze stanowiska prowadzącej cyklu filmowego, Wendzikowska podała niekoleżeńskie zachowanie, którym miała wykazać się wobec dziennikarki jej następczyni, Anna Tatarska. Celebrytka na swoim Instagramie zarzuciła Annie, że tamta świetnie znała jej trudną sytuację w pracy i mimo to, pod płaszczykiem kumpelstwa, usiłowała przejąć jej stanowisko. W całą intrygę zamieszane miały być także zatrudnione w redakcji producentki. Aha, i jeszcze jedno, bo myślę, że moja ostatnia wypowiedź zmieni kontekst i tego, zaczęła Wendzikowska. Anna Tatarska była moją koleżanką przez lata. Doskonale znała moją sytuację w redakcji. Wielokrotnie mówiłam jej o przykrych sytuacjach, które mnie spotkały. Współpraca z nią jako dziennikarzem zewnętrznym była kolejną próbą zmuszenia mnie do odejścia. Moje producentki nieoficjalnie, ale wracało to do mnie, mówiły wszystkim, z którymi współpracowałam, żeby nie proponowali mi wywiadów, bo jedyną gwarancją emisji jest to, żeby to przechodziło przez nie. Po czym dawały wywiady A. Tatarskiej. Na dowód swoich słów Wendzikowska zamieściła fragmenty rozmowy, w którym konfrontuje Tatarską, twierdząc, że jej by było głupio poderdalać koleżankę, ale każdy ma inny zestaw wartości. W dalszej części rantu na Tatarską w sieci, zarzuciła swojej następczyni hipokryzję i poddała w wątpliwość, czy Anna faktycznie jest feministką, za którą się podaje.
Doskonale też wiedziała, co się działo w momencie, kiedy to się działo. Bo jej powiedziałam, hej, widzisz, co robisz? Kontynuowała. Może mam za duże oczekiwania, ale wydaje mi się, że kobieta, która tak mocno na każdym kroku podkreśla swój feminizm i szczyci się swoją prawością i walką o wartości, robiąca coś takiego to totalna hipokryzja. Jest szansa, że to był w tym wszystkim najbardziej bolesny element. Tam gdzie ktoś cierpi, zawsze ktoś inny korzysta. Postanowiliśmy odezwać się do Tatarskiej i poprosić ją o komentarz w sprawie. Dziennikarka stwierdziła, że ze względu na mniejszą popularność w sieci internauci prędzej uznają wersję zdarzeń Wendzikowskiej niż jej. Długo już pracuję w mediach i wiem, że w dzisiejszych czasach o tym, kto ma rację, rozstrzyga liczba followersów, bez względu na to, jaka jest prawda, a z prawdą powyższe stories nie mają nic wspólnego, poza print screenem, jest on autentyczny. Także w tej potyczce jestem z góry skazana na porażkę. Komentowanie całej sytuacji wydaje mi się jałowe, może tylko doprowadzić do niepotrzebnej eskalacji, oceniła Tatarska. Anna doprecyzowała też, że jej komentarz odnosi się wyłącznie do print screenów, w których była o niej mowa. Mówiąc, że to nieprawda, nie odnoszę się do oskarżeń o mobbing, który jest praktyką naganną i krzywdzącą ludzi i zawsze należy o nim mówić głośno, dodała. Jednak nigdy nie pracowałam bezpośrednio w redakcji, jestem zewnętrzną współpracowniczką, bywam tam na nagrania, więc nie mogę mówić o czymś, czego nie obserwowałam i o czym nie mam pojęcia. A wy komu bardziej wierzycie?